siódmego października, czwartek z Ewangelii Świętego Łukasza. Kto szuka, znajduje. Nasze całe życie, nasza codzienność jest szukaniem. Szukaniem wpierw wartości, które mnie uszczęśliwią, które dadzą mi radość, a później y, szukaniem sposobu, jak te wartości przekazać innym. Oczywiście nie należy podawać skarbu bezpośrednio. Masz, oto dar dla ciebie. Należy zapalić tego drugiego człowieka do szukania. Jeśli, posłuchajcie, jeśli bardziej się angażuję, jeśli czegoś szukam, jeśli głowie się myślę, jak to zdobyć, to bardziej jeszcze smakuje. To, to jak znajdę, to stwarza mi ogromną radość. Bo jeśli ja coś dostaję gotowe, podane na tacy, to mi nie daje takiej radości. Ja to dostałem, okej, no należało mi się i, i mi zostało dane. Ja mam zdobywać. To podobnie jest ze świętością. Jakbyśmy dostali świętość życia tak od razu od Pana Boga, masz, jesteś świętym, to my byśmy tak jeden dzień się tą świętością cieszyli. Ale jak my ją zdobywamy? My poprzez zdobywanie świętości odkrywamy siebie. Odkrywamy Pana Boga. Wchodzimy codziennie w nową relację z Panem Bogiem. Uczymy się tego Pana Boga. To daje nam ogromne szczęście. Moi kochani, potrzeba nam takiego szukania, ale w tym szukaniu potrzeba nam takiej wytrwałości. Bo często jest tak, że my szukamy, okej, nie znajdujemy, nie możemy znaleźć, szukamy, jesteśmy zmęczeni, poddajemy się. Nie, nie wolno się poddawać. Nie wolno mówić nie na tej drodze do nieba, drodze świętości. Trzeba iść, powstawać, to co pokazuje Pan Jezus. Powstawać na nowo, mimo że już nie mam siły. Siadam, upadam gdzieś, chcę odpocząć. Nie, wstaję, idę. Idę, chodźmy, idziemy dalej szukać tego, co jest moim szczęściem. Szukajmy szczęścia, które daje nam się znaleźć, pozwala nam się znaleźć, bo Bóg to szczęście nam stawia na naszej drodze każdego dnia. Tylko trzeba po prostu ruszyć głową, sercem, naszym umysłem i znaleźć te piękne drogi Pana Boga. Z serca Wam błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Szczęść Boże!